Hej! CzuCzu!
Poznajcie CzuCzulotto Zakupy. W środku znajdziecie sześć dużych plansz, które przedstawiają różne sklepy, trzydzieści sześć żetonów ze smakołykami i pomysły na przeróżne zabawy. Edukacyjny zestaw sprawdzi się jako układanka i pierwsza gra, która rośnie razem z dziećmi. Elementy możecie wykorzystać do mnóstwa innych zabaw. Hej, chodźmy razem na zakupy. Radość odkrywania. CzuCzu!